Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry wszystkim i zapraszam do wspólnego porannego rozruchu. Zatem zaczynamy skręty głowy lewo, prawo i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Pochylenia głowy do przodu i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Fantastycznie. Pochylenia głowy do boku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Super. Robimy taki uśmiech brodą na klatce. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Świetnie. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry wszystkim i zapraszam do wspólnego porannego rozruchu. Dla tych, co mnie nie znają, nazywam się Janusz Danielczyk, jestem sześćdziesięcioczteroletnim fizjoterapeutą i promuję zdrowie poprzez zdrowy styl życia i ruch. Unoszenie barku do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Bark do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Krążenia barku w jedną stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Drugi bark. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Oba barki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dzień dobry, dzień dobry wszystkim. Zapraszam do wspólnego porannego rozruchu, krążenia głową. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Fantastycznie. Teraz spróbujemy połączyć krążenia barków z krążeniem głową. Barki w jedną stronę, głowa w drugą stronę i do przodu. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I w drugą stronę raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Fantastycznie. Napiszcie, komu się udało to zrobić. Teraz ręce na kolana, troszkę inaczej siądę, o, żeby lepiej mnie było widać. I na bok z powrotem, tak jak przy oddychaniu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Świetnie. Teraz tu i tu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Świetnie. Teraz tu i tu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Teraz tu i tu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Super. Teraz spróbujemy. Tu, raz tu, tu, raz tu. Próbujemy. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Super, bardzo fajnie. Zginamy przedramiona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Teraz wyprost przedramion. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Obie ręce tu, obie ręce tu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Super. Obie ręce tu, obie ręce z tyłu za sobą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Super. Teraz spróbujemy przetoczyć nasze ciało, całe ciało w ten sposób. I na drugą stronę w ten sposób. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Przy tym ćwiczeniu, jak jesteśmy, to zachęcam wszystkich do wykonywania tego ćwiczenia w pozycji leżenia na plecach. Tu akurat nie ma miejsca, musiałbym to inaczej kamerę ustawiać, ale w leżeniu na plecach, na łóżku czy na podłodze jest to genialne ćwiczenie, które rozwija całe ciało. Siądę troszkę inaczej, żeby lepiej było widać. I praca stóp. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dla tych Państwa, którzy dopiero co dołączyli, zapraszam wszystkich do wspólnego porannego rozruchu. Kontynuujemy dalej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Rozcierzamy palce. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. To rozcierzanie palców stóp, tak jak rąk, jest fantastyczne. Napiszcie, komu się udało. Wydaje się, że to jest proste ćwiczenie, ale to osoby, które mają haluksy, to jest dramat. A napiszcie, komu się udało to zrobić. Krążenia stóp. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Pięknie. Teraz zakładamy sobie nogę na nogę, taki krótki ruch. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Teraz odstawiamy nogę do boku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. To ustawienie to jest takie szuranie po podłożu, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I szuranie obiema nogami. Napiszcie w komentarzu, komu się to uda zrobić. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Teraz przenoszenie nogi do boku po łuku. Taki łuk. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Pięknie. I druga noga po łuku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Znowu karkołomny wyczyn, może troszkę zaprzeć. Obie nogi po łuku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Udało się. Zakładamy nogę na nogę troszeczkę wyżej. Tutaj. O, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Teraz jesteśmy rozgrzani, spróbujemy wykonać takie troszeczkę trudniejsze ćwiczenie. Zakładamy nogę na nogę tak jak było i troszeczkę ręką tutaj balansujemy, tak? Na granicę bólu czy poniżej. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Świetnie. I druga noga to samo.
I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Świetnie. Jeszcze raz do tej samej pozycji. Było tak. Teraz spróbujemy drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobrze. I druga noga to samo. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Teraz chwytamy się za stopę w ten sposób i kolano prostujemy przed siebie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Super. I druga noga to samo. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Super. Balansujemy kręgosłupem lewo, prawo, czyli podpieramy się z tyłu i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobrze. I łokieć do kolana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Ślicznie. I sześć głębokich wdechów i wydechów. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech i wdech, wydech. I to było ostatnie ćwiczenie w dzisiejszym porannym rozruchu. Dziękuję wszystkim za udział w ćwiczeniach. Dziękuję wszystkim za piękne lajki, dziękuję za piękne komentarze, dziękuję za prezenty na TikToku, dziękuję za diamenty na TikToku, za polubienia, za serduszka, za no, pozytywną energię dziękuję. Także życzę wszystkim miłego dnia, dużo zdrowia i radości. Do miłego zobaczenia w następnych filmach i przypominam, na mojej stronie pasjonat ruchu kropka p l od wczoraj ruszyła promocja Black Week. Wszystkie e-booki średnio trzydzieści procent taniej. Także jeżeli ktoś chce się zaopatrzyć, zapraszam i do miłego zobaczenia w następnych filmach.